Lajkuj, subskrybuj, Mawaciuszyn, pozdrawiam. Oglądaj. Wiejsko-ludowa przyśpiewa. Dotyczy tych, którzy szkodzą, opóźniają, nienawidzą. Zanim zbanujesz, pomyśl, czy tu, czy to ciebie dotyczy. Pamiętaj, nie głosuj w życiu na K E, P O, S L D, yy, Nowoczesną, yy, Razem. To są komuchy, wredne, bandyckie potomki bandziorów. Czort wie, co oni tworzą w ogóle. Chcą nas po prostu wyrolować, nie? Niby nowa cywilizacja idzie, a to jest wszystko pic na wodę, fotomontaż, pamiętaj. A teraz piosenka dla tych wszystkich, którzy są poszkodowani, poturbowani przez urzędasów z lat poprzednich. No. Pamiętaj, to się nie tyczy PiSu. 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 Pamiętaj, głosuj na PiS. Wolność! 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 Niezależność! Pieniądze! Dawaj pieniądze! Tak trudno być liderem, a mebasy zrobią cię materialnym zerem. Zero, zero, zero. Patrzą na ciebie, że może jesteś cholerą. Zero, zero, zero. Przez swą paranoję zrobią cię materialnym gnojem. Gnój, gnój, gnój. Pamiętaj, gnój, gnój, gnój. A mebasy to chuj. O. Przez swą paranoję zrobią cię materialnym gnojem. Tak trudno być liderem, a mebasy zrobią cię materialnym zerem. Tak trudno być liderem, a mebasy zrobią cię zerem. Przez swą paranoję zrobią cię materialnym gnojem. A mebasy, a mebasy, a mebasy. Tak trudno być liderem, urzędasy zrobią cię materialnym zerem. Amebasy, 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 amebasy. A my gramy basy, a my gramy basy, a my gramy basy, amebasy. Precz! Lajkuj, subskrybuj, Mawaciuszyn.